Hej mordeczki, jesteśmy na F I A Motorsport Games we Francji, na torze Paul Ricard. Tak naprawdę wszystkie dyscypliny motorsportu są w jednym miejscu. Rajdy, Formuła cztery, ja reprezentuję akurat G T Cup, ścigam się G T trzy razem z Marcinem Jedlińskim w zespole Olimp Racing, reprezentujemy Polskę. A teraz Was oprowadzę e, po całym padoku i pokażę, gdzie co stoi. My akurat jesteśmy w boksach, e, nasze G T trójki stoją. E, Formuła cztery, Formuła cztery jest po lewej stronie w namiotach. E, po drugiej stronie padoku też jest, są rajdówki, gdzie był wczoraj rajd nocny po torze, taki super, super stage. E, jest te, także karting, karting, slalom, karting wyścigowy, endurance, symulatory, czyli e-sport. E, naprawdę grubo się dzieje. Chodźcie do mnie. Jesteśmy akurat na szykanie toru, gdzie właśnie akurat T C R-y, T C R-y zaczynają e, wyścig, więc tutaj jest grube dohamowanie z, u nas w G T trzy z dwustu siedemdziesięciu, mocne hamowanie jakieś sto trzydzieści bar do sześćdziesięciu do drugiego biegu, można powiedzieć. Jesteśmy w świecie opon. Tym razem na Pirelli ścigamy się. E, jak wiecie, G T Open e, jedziemy na Michelinach, tutaj jedziemy na Pirelli i tutaj chłopaki demontują i montują opony na wyścig. Patrzcie się, ile jest deszczówek, slicków i to nie tylko do G T Cup, ale też do Formuły, do T C R-ów i do innych dyscyplin motorsportu. Jesteśmy przed startem pierwszego wyścigu kwalifikacyjnego. Kwalifikacje bardzo udane, trzecie miejsce w generalce. Marcin startuje teraz czwartego, takie miał kwalifikacje, więc super, pozycja startowa. E, performance wyścigu mamy dużo lepszy, więc teraz ciśniemy. Za trzydzieści sekund można powiedzieć startuje wyścig, za chwilę musimy stąd uciekać i ja kończę wyścig, więc trzymajcie kciuki. Trzymaj mu się na dupie, spróbuj z jedynki, jak będziesz widział, że dużo szybciej startują, to dwójkę wpierdol, nie? Jak on ci powie, że go, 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 to po prostu idź, nie? Dowieź auto do mety, a cię do mnie i ten. I potem ja się zajmę wszystkim, nie? Więc chilluj.
No dobrze, panie Janie.
Dobrze, panie Janie?
Widziałem, ten jechał dwa kółka, nie? Robił.
Dwa kółka, no.
Next thing I say, it's go, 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 go. Okay?
Go, ja.
Yep.
Start ze strony Marcina dostał lekki kontakt z tyłu i obrócił się, więc musieliśmy atakować i odrabiać straty z tyłu. Można powiedzieć, że po kontakcie parę części w samochodzie odpadło. Tutaj jest część od dyfuzora, tutaj z drugiej strony też. Było ciężko jechać, wibrowało mega na kierownicy, ale jesteśmy na mecie, mamy drugi czas wyścigu. Zero poszło! Zero poszło, czyli rozpoczyna rajd. A my dopiero skończyliśmy G T K, więc wracam do pracy. Trzeba popracować nad telemetrią i onboardami, żeby się przygotować na jutrzejszy wyścig główny. Tutaj akurat się przygotowuje Formuła cztery. Patrzcie się, ile jest samochodów w jednym rzędzie, można powiedzieć. E, już są po kwalifikacjach i później zaczynają wyścig. My jesteśmy teraz po pierwszym, po drugim wyścigu kwalifikacyjnym, gdzie zajęliśmy trzecie miejsce.
Kierę jeszcze muszę poprawić.
Pierwsza kiera. Daję mu powiem teraz, żeby przełączył.
Jesteśmy przed startem do głównego wyścigu, startujemy z trzeciego miejsca, a za chwilę jedziemy na predict. To jest mój zmiennik, najlepszy na świecie. <laughs> Ale ten pit stop, co mieliśmy, był petarda czasowo, nie? Marcin dopiero wyjechał, rozgrzał opony. Teraz zrobiliśmy tak naprawdę pas pit lane, żeby zrobić dodatkowe kółko do pól przedstartowych, żeby dogrzać opony. Jak wiecie, tym F I A Games nie mamy grzanych opon, tylko startujemy na zimnych oponach. Z reguły, z reguły na G T Open mamy opony już przygotowane, gorące, e, razem z ciśnieniami, więc wyjeżdżamy i atakujemy. Jogurt, jogurt. No. Główny wyścig tego wielkiego finału, można powiedzieć, F I A Games. dziesięć minut tak naprawdę do startu, jesteśmy na polach przedstartowych. Startujemy z trzeciego miejsca, Marcin startuje wyścig, potem kończę ja, więc nic tylko powodzenia mi życzę. Równa jazda, Marcin. Bez track, bez track limitów.
Tak, nawet jakbym gdzieś stracił coś, to równą jazdą później.
Track limits and work hard on the brakes now in the in the formation lap.
Teraz skór, teraz Opony mają być jak czer- czerwone mają być, a nie czarne. Masz tak dogrzać. Był chłop z pięćdziesiąt metrów przede mną i mu mrugnąłem i on nie wiedział, chyba myślał, że ja jestem, że ja go dubluję i mi <laughs> zjechał do mnie migacz i mnie puścił.
Pięknie. Czyli podpuściłeś go, czyli go podpuściłeś.
Idealnie. No trochę go podpuściłem.
No okej, dobra.
Jesteśmy centralnie przed wyścigiem głównym, tam są już auta. Yy, ludzie schodzą, mechanicy już schodzą z toru. Yy, jak wiecie, my startujemy nie z zatrzymanego startu, tylko z lotnego, czyli auta jadą około pięćdziesiąt na godzinę i na zielone, jak tylko zgasną światła, ogień. Jak widzieliście, nie wiem, wcześniej mój start, się oparłem na gościu przede mną. Dawaj! A, dawaj, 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 dawaj! Ajajaj, grubo będzie, grubo, chodźmy do, bo do boksu. Marcin, bez track limitów, trzymaj dobre, dobre, dobre tempo masz. Trzymaj tak, jak jest. Oni się tną przed tobą, więc trzymaj tak, jak jest. Co on powiedział? Bo ja nie... <laughs> Tak, widzieliśmy, widzieliśmy. A, a, atakuj, ciśnij, ciśnij, ciśnij. Hiszpan uderzył Marcina, obróciło go i straciliśmy bardzo cennych sekund. Potem ja skoczyłem na swój team i kończyłem wyścig. Z dwunastego miejsca dojechałem na czwarte miejsce w generalce. Jest to bardzo dobry wynik, ale my mogliśmy zdobyć ten medal i mam nadzieję, że wrócimy w przyszłym roku i zdobędziemy ten medal, bo jesteśmy naprawdę mocni i dziękuję naprawdę za ten rok, ponieważ razem z Olimp Racing zdobyliśmy tytuł G T Open, gdzie to było najbardziej, najważniejsze, można powiedzieć, w tym sezonie. My jesteśmy mistrzami i tak zakoń-, zakończamy ten rok i widzimy się już w przyszłym. Trzymajcie się, hej.